Witam. Jesteśmy tutaj u Łukasza, otwiera nowy sklep. Może powiesz parę słów?
No, siemanko, witamy wszystkich. Otwieramy nowy sklep w Kłodzku przy ulicy Lutyckiej jedenaście, L G K Octagon. Wszystkich zapraszamy. Marka Street Autonomy, Pitbull, Fairtex,
Stop konfidentom.
Jebać frajerów.
Stop Konfidentom kropka p l. Zapraszamy wszystkich do Kłodzka na ulicę Lutycką jedenaście.
Przyjeżdżaj, zapraszamy!
Dobra, teraz idziemy do naszego Piotrusia.
Pozdrowienia dla Piotra Stanoka. Tutaj
Oczywiście
Pozdrawiamy
mamy markę Street
pozdrowionka
Piotrusia, Benedykta.
Autonomy.
od ludzi dla ludzi. Oczywiście.
Dobrze, no i co tu?
Mamy tak, rękawice w, asorty, w asortymencie. Kurwa, nagramy to jeszcze raz. No, witamy ze sklepu. W asortymencie mamy rękawice, koszuleczki, bluzy Pitbulla, e, czapeczki, ochraniacze, wszystko do sportu walki.
Witamy, witamy.
Tutaj jeszcze mamy drugie pomieszczenie.
Sklep jest otwarty od dzisiaj i już będzie działał.
Mamy także damski asortyment.
No jak?
Tutaj mamy spodeneczki,
Ja mówię, to musi dużo ludzi się dowiedzieć.
Tak, tak, tak.
rękawice Fairtexa, najlepsza firma.
Także jest i przebieralnia, jest wszystko już tak jak potrzeba. Tutaj już są sportowcy, no choć nagramy trochę sportowców teraz. Panowie, no pokażcie tutaj się, że, że jesteście sportowcami, a nie tylko tutaj.
Tak. Oczywiście, zawsze.
Proszę bardzo.
Całe życie.
Proste, jebać sześćdziesiąt.
Jebać sześćdziesiątki, dokładnie.
I jebać kurwy frajerów jebanych.
Dobrze. Także zapraszamy codziennie, tak?
Tak, zapraszamy od poniedziałku do soboty.
Do soboty. No to w niedzielę, w niedzielę macie wolne, no.
Tak.
W niedzielę odpoczynek, tak.
Tak, w niedzielę mamy wolne,
Tak rodzinny.
W niedzielę, w nie, w niedzielę basen, basen albo...
odpoczywamy. <laughs> Dzięki, pozdrawiamy Piotra Stanoka.
Obiadek, tak. Oczywiście pozdrowienia dla Piotrka.
Pozdro!
Pozdrawiamy B, B Z B, pozdrawiamy Bieszczadzką Zadymę Bokserską.
Ogień. Tak.
I widzimy się dwudziestego ósmego.
Zajebista, ty.